Siema wszystkim. Sobota, osiemnastego styczeń. Która godzina? Gdzieś koło czternastej? A gdzieś koło czternastej. Jesteśmy u mnie na działeczce i dzisiaj mamy kolejną imprezkę, kolejne spotkanie. Troszkę w związku z moimi urodzinami, troszkę nie. Co dzisiaj w planach? Oczywiście ognisko, jakieś dobre jedzonko, jak się uda zrobić, będą chęci. Chcemy zrobić drugie podejście do samolotu rakietowego. Mam nadzieję, że zrobię tym razem troszkę lepsze ujęcia niż ostatnio, bo trochę się z tym ruchem kamery spóźniłem i samego efektu wybuchu nie było widać. Chcemy pojechać na śluzę do Roska. Łukasz tam nigdy nie był. Chcemy mu ją pokazać, bo jest moim zdaniem yy, fajnym miejscem. Yy, I potem co? Ognicho, pogaduchy jakieś, tak? Siedzimy do późna, nocujemy tutaj na miejscu, yy, więc nigdzie nam się nie śpieszy, nikt nas nie goni. Także stańcie z nami, będzie fajna impreza.
Co?
Nie damy rady?
Ciężko będzie, nie?
Bo właśnie, bo przecież o tym było uparcie dobyć i przynosić po części. No ale tam znowu jest, patrz, on znowu się... No chcemy się dobrać do tego skurczybyka dużego tutaj, o, obalonego. Chcemy go pociąć i teraz zastanawiamy się, jak zrobić to najlepiej, żeby nie napracować się, tym bardziej nie zmoczyć i żeby nie zajęło to zbyt dużo czasu. Łukasz, ja myślę, że wiesz co, y, trzeba będzie... No nie, to stąd, tutaj, tutaj myślę, że możesz przeskoczyć na drugą stronę. Łukasz, weź sobie chwyć to. Dobra. O, jeszcze od góry. O. Wrócę, idzie go chwycić.
O!
Akcja.
Pięknie wyszło, nie?
Tak.
Tylko na kawałki potnę.
Dobra, pewien sukces.
Piłce. Ładny, zdrowy, nie?
Tak, to już jest kawałek drewna.
To jest olcha chyba, nie?
Na odsiadkę trafił jakiś ekspert od nurkowania. I on im powiedział, że y, doradził im, że jeżeli chcą spierdalać przez te wstydliwe wody, gdzie się nie za bardzo chcą, to muszą... Jest godzina czternasta, postanowiliśmy po raz pierwszy chyba tego spotkania rozprostować trochę nogi. Dołożyliśmy do ogniska, żeby się żar na wieczór robił, a my wpadliśmy na pomysł, żeby pojechać sobie na tą śluzę Rosko, e, póki jeszcze jest w miarę widno, żeby pokazać ją Łukaszowi. Jest tam elektrownia wodna, ciekawa konstrukcja, podobna do tej na śluzie Lipica, więc e, też ją wam e, e, pokażemy. Dobra, zbieramy się, nie ma co marudzić i ruszamy w kierunku śluzy Rosko. Takie urozmaicenie spotkania.
Nie.
Stopień piętrzący Rosko, tak, tak.
Tam, tam ci dam potem, nie?
No jesteśmy na śluzie. Robimy jakiś krótki rekonesans. Pan śluzowy nas chyba nie pogoni.
Nie opieraj się tak, no.
Jedną urodzinową busową, yy, ten. Kacper, wiesz, to przestań.
<laughs> Nie, dobra, nie namawiaj go.
Jest równy poziom, nie?
A teraz się spuszczają, w ogóle przecież kry nie ma, nie?
No, jest. Nie, no ale ogólnie, żeby było też, wiesz, jakaś migracja ryb, nie?
Zawsze na zimę otwierają to.
Wszystkiego. Na zimę zawsze jest otwarte, nie?
Bo żeby kra się nie wieszała na śluzach.
No.
No to tak.
No jest, jest różnica, nie? Widać. Dość spora.
To to spuszczali, to...
Czy, by, czy byśmy przepłynęli tędy gnomem?
No normalnie pewnie, nie? Dwa, dwa metry by były, nie?
Myślisz, żebyśmy przeszlibyśmy... Tutaj nie, co to nie ma dwóch metrów. Metr jest, myślę, że więcej nie.
Ale to byśmy przeszli, no nie?
Przeszlibyśmy, no.
No. Tylko czy silnik by pozwolił w takim momencie, co?
Czemu?
Dałby radę?
No jasne, że tak. No i tam przed nami jest elektrownia. Podejdziemy tam zaraz, bo chcę wam pokazać śrubę Archimedesa. No i żadna ze śrub nie pracuje. Na niski poziom wody. Czyli co, Kamil? Po prostu w zimie, kiedy otwierają wszystkie jazy, elektrownia nie, nie pracuje. No. O, ale... No. Ale konstrukcja robi wrażenie, nie?
Taka jasna zielona. Taka brązowa była.
Zapaliłem, pojechałem do babci, bo to...
Tu ktoś mieszkał? No chodź zobacz, piec! Ja myślałem, że to jest jakaś komórka na jakieś ziemniaki, a tutaj wychodzi na to, że, że ktoś tu mógł mieszkać, nie?
Nie, to jest piec. No.
Patrz, w takich prymitywnych warunkach. No bo w magazynie by pieca nie budowali, nie?
To jest kuchnia letnia. No.
No, ale czemu letnia?
Takie, w takich budynkach się po prostu tam gotuje, nie? Gotowało.
Tak?
No. Dla zwierząt, dla zwierząt na przykład jakieś tam, wiesz.
Aha.
Nie, to chociaż zgubiłem.
Aha, okej.
To się nazywa kuchnia, kuchnia letnia właśnie w gospodarczym budynku.
Okay. Musimy z tymi samolotami coś pomyśleć, nie? Ja bym chciał je puścić jeszcze za dnia, pamiętajcie. Ładnie, nie? Zastanawiałem się. Ło. Ale miejscóweczkę znaleźliśmy na krótki postój. O. Gdzie jesteśmy mniej więcej, Kamil? Teraz?
Yy,
Lepiej koło Jędrzejewa.
Na wysokości...
w obrębie jeszcze...
Nie, za Jędrzejewem już jesteśmy.
W obrębie jeszcze Jędrzejewa chyba. Tak. Na, na granicy.
Jeszcze obrębie Jędrzejewa? O kurde, no to nieźle. Myślałem, że jesteśmy już za. Halo? No to, to stop pozwolo, nie? No kurwa życia, nie? Makroskopowego oczywiście, takiego w postaci dużych zwierząt, nie? No, jak nie mówię tam... Zamiast samochodu powiedziałem, Kamil, weź zjedź tutaj na bok, na, na, na wszelki wypadek będziemy na
Boksem, nie? No, sąsiedzi są zajebiści.
No nie, nie będziemy stąd strzelać. Jak, słuchajcie, nie ma problemu, jak, jak nie chcecie, to nie idziemy. Ale strzelamy tam. Ja chcę, ja chcę je puścić, ale tam strzelamy.
Kurwa, no dobra, no.
Oj, kurwa, sztywny w ogóle.
Dobra, strzelamy dalej.
Czyli chce, no chodźcie.
No, wyjebno, tu.
Dawaj samolocik, zaraz zatwierdzimy.
Pokażę, pokażę wam, co mam. Yy, pozbierajcie to. Zapalniczkę jakoś trzeba będzie zorganizować, bo ja nie, ja nie mam przy sobie. Macie? Tak, dokładnie.
O, taką. Aby spadał na dole. Tu na końcówce od spodu.
Dawaj teraz tu.
Nie powinna być zmarznięta. Dawaj, ktoś trzyma, a ktoś robi. Dawaj, Łukasz, trzymaj.
Tak jak wtedy, zachowaliśmy za, dokładnie, to, dokładnie, za, no to się sprawdziło, nie?
Czekaj, żeby aerodynamika była zachowana.
Więc nie, nie będziemy, nie będziemy zmieniać, nie będziemy zmieniać czegoś, co jest dobre, nie?
Żeby osiowo wszedł. Kurwa, nie ma osi. Czekaj, o.
Jest lepiej, nie?
Taśma no zawsze bardziej trzyma, nie, nie wyślizgnie się, nie?
Większy opór stała. No, większy opór robi, no. Tarcie masz, nie? No dobra.
Łatwiej ustawić, nie?
No.
No to budujcie rampę, nie?
Jest po prostu
Tylko dajcie tą rampę pod mniejszym kątem, dobra? Żeby on wolniej, na... bo jak za, jak za bardzo zapikuje, to kamerą nie zdążę tego, yy, no, nagrać, nie? Ona też ma, ona też ma opóźnienie, nie? Pewne.
O, taki kąt.
Takie? No będzie git. Mogę jeszcze mniejsze zrobić, wiesz.
Myślę, że tak. Nie, jest dobrze, jest dobry.
Kto ma zapalniczkę?
Szybko.
Szybka akcja.
Łukasz, ty jesteś strażnikiem ognia.
Ja mam ognia?
No.
A, no.
Ja wziąłem, ale Łukaszowi dałem, jako strażnikowi ognia.
Już zapomniałem.
No.
Taki ze mnie kurwa strażnik.
Trzeba ci przypominać, ale zrobisz to, co ci należy.
Jak to działa? Kurwa, rozładowana chyba.
Nie.
No stary, kurwa.
Wstrząśnij kilka. Nie, nie jest rozładowany. Tam coś chyba... Coś są.
Kurwa, jest.
Czekaj.
Ej, kurwa, ale to zaczyna jakaś farsa być, nie? Nie możemy odpalić jednej tej petardy? No. No, dobrze będzie, dobrze będzie. Widzicie, nie nadążyłem. Nie, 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 jestem, nie jestem w stanie nadążyć, nie? Ładnie się rozprysł.
Ale jebną beczkę, nie? Myślałem, że prosto poleci.
No, też myślałem, że pojedzie prosto. No to tyle. Jeszcze mam jeden samolot.
No. Walimy, nie?
No oczywiście, że tak.
Tu, tu.
Tu, tu i tu, tak?
Lądy sobie przygotuj, no.
No tak, żeby odstawały, nie?
O. Sprawdź, czy jest luźna.
Zrób próbę, czy będzie się, czy płomień się utrzymuje, bo ona może przerywać czasami, nie? I zacznie się panika. O, przytrzymaj już sobie, tak, i lecimy. O, spanikowałeś.
Wyżej! Wyżej, kurwa.
Powiem ci, że ładnie pierdol.
No dwie poszły w chuj.
No, dwie poszły?
No dwie były, dwie nie odpaliły.
Ale pięknie poleciał. Chyba nagrałem wszystko.
Jedna tu leży.
No, spanikowałeś trochę, nie?
No kurwa, nie mogę, nie widziałem tego końcówki, tej końcówki.
No.
Dawaj jeszcze raz. Może się uda.
Ale ładnie poleciał.
Patyk jest.
No, patyk jest, wszystko jest.
Kurwa, ja nie wiem.
No wiem, nagrałeś to się to dograłeś.
Coś kurwa, <laughs> czemu ty leżysz?
Ale jebło.
Ja pierdolę.
No bo ja nie odskakiwałem nawet, nie?
Dobrze, ja spierdoliłem od was, chuj.
O kurwa.
Ale ładnie, ładnie eksplodowały wszystkie trzy naraz, nie?
Co?
I niesamowita, no, no, i niesamowita kurzawa, nie?
Kurwa, trzy naraz jebło, nie?
Zobaczcie.
No, udało ci się w ostatniej chwili podpaliłeś tą trzecią, nie?
No, no.
Ja myślałem, że jej nie odpaliłeś.
Odpaliłem.
Myślałem, że
Kurwa.
No wiedziałem, że sam start nie boli przecież, nie? Te, te iskry, które tam...
Ale kurwa.
Nie, bo nieźle. Ale kurzawa, w chuj.
A to to hel jest?
No.
I to ucieknie ci.
Nie, jak przytrzymasz dobrze, to nie spierdolę.
Nie, ja tu, ja tu będę. Tu będę zatrzymał, nie?
Czekaj, nóż, kurwa, ostro był. Nie, ty nie utniesz. Mój nóż gdzie jest? Został na, na ławce leży.
Dobra, no to przepalimy to, czekaj.
Piłką cieknie.
O kurwa, no jak, jak ninja.
Mm. Kurwa, pokombinowali Paweł.
Co?
Poszło jak ninja.
No. Idziemy jeszcze do... <laughs> Idziemy jeszcze do tego? Do ogniska?
Trochę za mało.
Chcesz? Spróbować?
Temu.
Dobre, nie?
Nie spodziewałem się, nie?
A to wdychasz normalnie?
Tak.
Mieszko, Mieszko, mój koleżko.
Nie.
Kurwa, co jest?
Słabo.
Nie, no, no.
Co jest, co?
Nie wiem, musisz jeszcze raz. Ciągnąć porządnie.
No to już będzie dobrze.
Mieszko, Mieszko, mój koleżko.
Nie masz, pokaż.
Nic, ej, nie działa nawet.
Ej, kurwa, dziwnie.
Ej, nie działa. Nie, trochę działa. O.
O, działa.
Jest.
No, jest.
Jest, działa, ej. Ale czad.
Ja pierdolę.
Ale jaja, ej. Dobre, kurwa.
Co?
Dobre.
No.
No.
Co tam, co tam?
Eee.
Nie no, nic nie, nie ma zmiany, nie?
Jest, jest, jest,
Delikatnie, delikatnie.
Jest, ale, ale słaba.
jest, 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 jest.
Mieszko, Mieszko, mój koleżko.
No. Ja pierdolę, jakby miał taki głos, kurwa, nie?
Taki głos bym miał na co dzień, ej, kurwa.
Ja pierdolę, stary.
Mm.
Ja pierdolę.
Mm.
Nikt by do mnie szacunku nie miał przecież.
A czemu mamy gadać inaczej?
Ja pierdolę.
Kurwa, idziemy do ogniska. No to musisz dużo wziąć tego, nie?
Trzeba... No chyba, trzeba nabrać w fuj, w płuca.
No może pójdziemy do ogniska.
Ja nie.
A nie będziemy się widzieć tutaj.
Jebany, ej.
To był pomysł, kto to był wpadł na ten pomysł?
No ten, nie?
No zajebisty.
Ten wariat.
Kamil, na, Kamil, weź nabij fajeczkę.
No. A wiecie, jaka jest zasada, że tak głos jest zmieniony?
Gęstość inna jest tego gazu.
Tak, jest inna, jest inna przepuszczalność fali dźwiękowej w helu, w atmosferze helu i w atmosferze powietrza, nie?
No.
No, więc ona się rozchodzi tam szybciej dużo, nie?
Ale...
W tym środowisku, dlatego.
Ale zobacz, dużo więcej ściągnął, jak dużo dłużej gadał, nie?
Tak. No ale wiesz, były różne, różne są, yy, no bo dużo wciągnąłem, różne są yy, teorie, że tam ktoś, ktoś był, był, był jakiś yy, przesąd, że to poraża struny, yy, to, to jest bzdura, to nie jest, to w ogóle nie tędy, nic, nie, nie, nie ma to żadnego wpływu na, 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 na przydatki te anatomiczne, nie?
Tak się zostanie. No, tam cudo jakieś. Neutralny gaz.
To po prostu jest inne rozchodzenie się, inna prędkość rozchodzenia się fali dźwiękowej, nie?
Neutralny gaz i to jeszcze bardzo drogi.
No.
Kulka.
Zastanawiam się.
Patrz, kulka szklana, wiesz? Nie, stalowa.
No, one mają, one, tak jak mówiłem, no, naprawdę ma, do, mają, ma dobre właściwości aerodynamiczne taki modelik, nie?
Kuleczka stalowa jest. Ona tam stabilizuje lot. No.
Tylko teraz tak, zobaczcie, ja go kupiłem w ilości chyba cztery sztuk, nie wiem, gdzie mi się dwie podziały, to, to nieważne, bo przywiozłem teraz tylko dwie, myślałem, że mam cztery. Yy, Okej, kupiłem je, nie? Adewra kadewra. O, jest.
Tak, wysoko.
Wrzuciliście, tak? Wszystko?
Nie. Nie, jakieś takie kurwa te.
Tam liny dobrego, dobrego smaku na przykład, nie? No na przykład, nie? I yy, tylko, że no to zrobimy to. To nie, to nie żadne, nie żadne tnięcie, tylko idziemy do samochodu, ja wyciągam siedem tam. Koniec imprezy. Cześć.